Witajcie moi drodzy, z tej strony po prostu Maru. Pewnie liczyliście na jakieś fajne intro, takie wiecie, animowane, w pańcie, robiące siupu dubu, może jakieś wybuchy w tle, a nie dla psa! Żartuję, po prostu nie, nie mam ochoty, nie mam pomysłu. E, przejdźmy do Q and A. Hania Gromaszek pyta, dlaczego w kosmosie nie robi się imprez? Bo nie ma atmosfery. Ten żart jest... Nike! Ten żart jest dosłownie starszy od... Nie wiem, jest bardzo stary. Twój ulubiony przedmiot szkolny? Kanapka. Twoja ulubiona postać z Encanto? Hmm. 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 Bruno. I ostatnie następujące pytanie. Kebab ostry czy łagodny? O, to jest w sumie ciekawy temat, bo wiem, że to może być odebrane niekoniecznie pozytywnie, ale nie lubię kebabów. Nie smakują mi kebaby. Tak jakoś wyszło. Nike, chcesz jeść za mnie kebaba? Następne pytanie jest od Artoni. Jaką techniką najbardziej lubisz rysować, malować? Czy stworzysz jakąś bardziej płynną i lepszej jakości animację? Najgorsza animacja według Ciebie. To jest bardzo dużo pytań naraz. W ogóle bardzo dużo osób pisało po kilka pytań i teraz będę musiała je wszystkie powybierać, więc Q and A będzie w kilku częściach i nie zdziwcie się, jeśli wasze pytanie jeszcze w tej części nie będzie. Zacznijmy od pierwszego pytania. Jaką techniką najbardziej lubisz rysować, malować? Ogólnie moją techniką ulubioną do pracy są prawdopodobnie akryle, co możecie zobaczyć pewnie w większości na moim Instagramie, bo mimo wszystko większość zamówień mam na pracę akrylami. Jeśli chodzi o farby olejne, to są one równie fajne, bo można zrobić, wiadomo, tę teksturkę taką fajną, że jak się przejedzie palcem, to się robi takie uuu. A. Ale oleje są o tyle złe, że bardzo nie podoba mi się, że trzeba rozcieńczać je zamiast wodą i tempera strasznie śmierdzi, a ja nie lubię, jak coś śmierdzi, mimo że praktycznie w ogóle nie mam węchu.
Temperą.
Poza tym lubię rysować na moim iPadzie, bo robię na nim fajne rzeczy czasem. To też możecie zobaczyć na moim Instagramie, możecie sobie y, napisać do mnie, jeśli chcecie jakiś commission mi dać, zamówionko. Czy stworzysz jakąś bardziej płynną i lepszej jakości animację? Znaczy ja ogólnie stworzyłam już kilka takich animacji, bo mimo wszystko ciężko by było mi się utrzymać na studiach z animacji bez robienia płynnych animacji. Po prostu ja ich nie publikuję w internecie. Jeśli chcecie, to może kiedyś dam coś na publiczne, ale po prostu na razie nie mam takich planów. Jestem skupiona na robieniu magisterki, która zajmuje mi większość czasu, więc proszę o zrozumienie. Najgorsza animacja według Ciebie? Może nie najgorsza, ale pierwsza rzecz, która mi przyszła do głowy, to Cuphead. Właściwie Filuś i Kubuś. No troszkę się zawiodłam na tej serii, więc basically jeśli chcecie zobaczyć coś więcej o tej serii, to możecie wejść na odcinek Wojtka, w którym ja też występuję. Tutaj macie polecanko co do niego. Możecie sobie wejść, tak, pozwalam. Ale nie teraz, teraz wam nie pozwalam. Karolina K. pyta, Czy masz jakieś inne pasje poza malowaniem, animowaniem? Znaczy ogólnie animowanie przestało być moją pasją jakiś czas po tym, jak zorientowałam się, że ej, to jest strasznie dużo roboty. Mam pasję teraz bardziej do tworzenia lalek do animacji i scenografii niż do samego animowania. Ale czy mam jakieś inne pasje poza malowaniem i animowaniem? No tak, mam. Lubię fotografować, lubię cosplay. Mogę być wszystkim, jestem kameleonem, ale nie tym z Roszpunki. Co ja jeszcze lubię? Teraz mój mózg ma takie wow, Maru, nic nie lubisz. Jak sobie coś przypomnę, to wam powiem. Ulubiony owoc, warzywo. Mm. No to chcesz ulubiony owoc czy warzywo, bo to jest bardzo różne rzeczy. Wolę owoce. Owoce są smaczniejsze, są słodsze, a ja lubię słodkie. Jabłko. Lubię jabłka. Mam zeszyt z jabłkami. Kolekcjonuję różne rodzaje jabłek, a potem piszę o nich i porównuję sobie w smaczności.
You know what they say, an apple a day puts you in the grave.
Ulubiony słodycz. Wydaje mi się, że klasycznie czekolada, bo po prostu jestem czekoladoświrem. Takie mleko skondensowane w tubce, kojarzycie? Kiedyś były takie czekotubki, a teraz to jest po prostu taka, taka tubka. Najciekawsza rzecz w twoim życiu. Nike. <laughs> Nike jest najciekawszą rzeczą w moim życiu, istotą w moim życiu. Jest ciekawą istotką, lubię obserwować jej rozwój, lubię patrzeć, jak się bawi, jak robi głupie rzeczy. No, ogólnie to jest, to jest, to jest to. Malinka Kuni pisze: czy zamierzasz nagrać jakiś film o teoriach? Filmy o teoriach, bardzo chętnie. Musiałabym tylko mieć pomysł, o jakich teoriach, bo ja często, jeśli chodzi o teorie, to wpadam na nie tak po prostu, od razu, a potem okazuje się, że nagle przez dłuższy czas nie mam żadnych, więc to jest po prostu kwestia tego, kiedy najdzie mnie jakaś wena i będę miała pomysł na, na jakiś filmik. I czy masz rodzeństwo? To jest pytanie, które się często pojawiało. Tak, mam jedną młodszą siostrę, jest zupełnie inna ode mnie. Jakbyście spotkali nas na ulicy, to nigdy byście nie powiedzieli, że jesteśmy rodzeństwem. Inteligentna babka. Wicz pyta: jak się czujesz z tym, jak postrzegają cię ludzie w internecie i poza? Mam wrażenie, że jeśli chodzi o to, to ludzie bardzo, bardzo różnie mnie ludzie postrzegają. Jeśli chodzi o to, jak ludzie postrzegają mnie w internecie, to postrzegają mnie bardzo pozytywnie. Czasem nawet może za bardzo. Mają wrażenie, że nie wiem, że jestem powiedzmy taką, wiecie, przyjaciółką, że im zawsze odpiszę czy coś. A niestety no nie jest to prawda. Jakby jeśli kogoś nie znam, to jestem dość introwertyczna i często się zdarza, że w ogóle nie odpisuję w takich wypadkach, bo po prostu się wstydzę albo nie mam ochoty w tym momencie rozmawiać z ludźmi. A jeśli chodzi natomiast o to, że postrzegają mnie jako miłą istotę i tak dalej, to, to jest bardzo miłe. Ja się staram być miłą istotą, bo wierzę w to, że dobro wraca. To jest całkiem cool. Póki nie jestem przedstawiana jako jakiś toksik, to w <laughs> sumie jest okej. Poza internetem bywa różnie, no ale to chyba u każdego, nie? Gdzie widzisz siebie za dziesięć lat? Strasznie trudne te pytania. Wiczu, czy ty chcesz mi zaproponować jakąś pracę? Zaraz się dowiem, że zostałam zatrudniona. Będzie y, jakieś te y, uścisk dłoni prezesa, owocowe czwartki.
Czy Nike może mieć małe chłodniczki? Nie, Nike nie może mieć małych chłodniczków. Ja jestem zdecydowanie przeciwko rozmnażaniu kotów w ogóle, dlatego że kotów jest w tym momencie za dużo i przez to, że są wychodzące i niewykastrowane, to jest ich po prostu za dużo i one są potem niezadbane, chodzą po wsiach albo po miastach, bywają wypadki różne, w których koty giną potem, albo na przykład tak jak mój znajomy po prostu pojechał na wieś i znalazł super zaniedbanego kota, który cały czas za nim chodził, ale jednocześnie był tak super wychudzony, bardzo chory i tak dalej. Wziął go ze sobą, bo okazało się, że co, że ludzie powiedzieli mu, e, słuchaj, to, to nie jest nasz kot. I jak on im powiedział, że ej, weźcie go do weterynarza, to oni powiedzieli, że mają to gdzieś i jak chce, to sam może go sobie wziąć, więc, więc go wziął. Więc jakby nie, Nike nie może mieć małych chłodniczków. Mam nadzieję, że wy też nie rozmnażacie swoich kotów nieodpowiedzialnie, dlatego że no nie oszukujmy się, jak chcecie pójść do schroniska i zaadoptować kota, to to jest dużo lepsze rozwiązanie niż po prostu puszczenie kota i potem dostanie go w ciąży z powrotem. Czy wiesz, czemu wilk tak wyje w księżycową noc? E, noc, nie nos. Boże, mój mózg nie działa. A. Wendy Art pyta, czy planujesz zrobić kiedyś własny film lub serial animowany? Myślę, że to by było spoko, szczególnie gdybym była reżyserem, bo nie musiałabym się użerać z faktycznie animowaniem samej. Ale tak, myślę, że fajnie by było coś takiego mieć. Myślę, że fajnie by było zrobić na przykład lalkową animację. To jest po prostu moja pasja troszeczkę, nie? Każda lalka, którą mam, to jest takie moje malutkie dzieciątko. Nie powiem, że na równi z Nikę, ale myślę, że Nika jest tier wyżej. I tyle. Martyna Majka pyta, czemu Maru? To jest bardzo dobre pytanie i już kiedyś na nie odpowiadałam. Co prawda nie w moim Q and A, tylko w Q and A kolegi, więc po prostu je tutaj przekleję. Uwaga, teleportujemy się do wszechświata, w którym dalej jestem w Chorwacji z Rurczakiem Kurczakiem.
Cześć, mam pytanie. Skąd wziął się twój nick?
Otóż to było tak. Znaczy to było tak, że w sumie to przez przypadek wyszłam na to, że jestem Maru, bo potrzebowałam ksywki na y, jednym konwencie, chyba na Polconie. Tylko że ja nigdy nie miałam żadnej ksywki. Dosłownie nigdy nikt mnie nijak nie nazywał. I tak naprawdę ta ksywka nie przyjęłaby się, gdyby nie to, że spotkałam tam nowych znajomych i oni zaczęli mnie, na mnie tak mówić, bo miałam tak napisane. <laughs> A to, że jestem po prostu Maru, to wyszło dlatego, że szukałam jakiejś nazwy na fanpage'a, a już Maru byłam, tak? Tylko że Maru było zajęte. Yy, nie mogłam zrobić też Maru z wykrzyknikiem, więc no to też odpadało. No i musiałam wymyślić coś lepszego. No i koleżanka powiedziała, że a może spróbuj jeszcze raz nazwać się po prostu Maru. I ja tak, hey, wait a minute. Eklerkowe i eklerki pyta, lubisz sernika? Szczerze, nie, nie bardzo. Nie przepadam. Wydaje mi się, że sernik jest po prostu taki zbyt kwaśny, znak zapytania. Próbowałam naprawdę wielu serników i nawet czy z rodzynkami, czy bez, czy jest z jakimiś dżemami, czy z jakimiś innymi rzeczami, czy bez, po prostu mi nie smakuje. Możecie przez to mieć więcej sernika do zjedzenia, czyli basically zawdzięczacie mi cały sernik waszego życia. A i jeszcze ostatnie pytanie Q and A, tylko że nie z tego Q and A, a z Q and A, które zostało mi zadane już dawno temu na tym filmiku, który przed chwilą był. Maru, czy wolisz rurczaka z włosami, czy bez? Bez. Ja mu zaradziłam, żeby ściął włosy, żeby się ogolił i szczerze jestem zadowolona z tej rady, czuję się jak mądry człowiek. I wy też możecie czuć się jak mądry człowiek, jeśli dacie temu filmikowi lajka, suba mojemu kanałowi i w ogóle tam, nie wiem, może jeszcze zrobię Q and A, czekajcie na następne odcinki i na super cyfry. Bye!